No halo, halo, jestem ktoś. No ale czemu ten od świateł poszedł na przerwę? Ja rozumiem, że mamy opóźnienie, ale to nie znaczy, że każdy teraz może odpuszczać. Cały czas macie być w gotowości. Mamy opóźnienie, ponieważ wszystko się pieprzy, tak jak zawsze. Jesteście beznadziejni. A czemu ty nie jesteś gotowa? Co to ma znaczyć? Ty jesteś charakteryzatorem, co nie? Czemu nasza gwiazda jeszcze w ogóle nie jest przygotowana?
No,
Mamy już opóźnienie o kwadrans. Każdy sobie leci dzisiaj w kulki.
troszkę się zdrzemnąłem.
Jak to się zdrzemnąłeś?
No, łyknąłem troszkę tam z te trzy piwka, no i wzięło mnie trochę spanie, no i tak nastawiłem sobie budzik, ale niestety budzik zadzwonił, a ja dalej spałem, no normalnie.
Okej. A ty też? A ty piłaś z nim? Razem piliście. Ona to jak ona ma cokolwiek zaśpiewać? Ona też jest pijana.
No, musi się trochę łyknąć, żeby coś potem lepiej głos, bo po prostu zdejmowana jest dziewczyna, no to.
Ale ona i tak nie umie śpiewać. I tak dajemy autotune na 100%. Kochana, ty nie masz czym się stresować. Ty i tak nie umiesz śpiewać, nieważne czy pijesz, czy nie pijesz. <laughs> Jezus Maria. Dobra, nieważne. Musimy zrobić jakiś jej makijaż. Jakiś taki artystyczny, niszowy, żeby się...
Ja sobie taki makijaż, żeby po prostu nie było poznać, że jest dingnięta lekko.
Dobra.
Po prostu muszę jakoś jej przybudować twarz i wzrok, jakiś wzrok, żeby tak się zaostrzył się jej wzrok.
Ale dobra, jaki puder na sam początek? Dobra, ale tak
Może jakiś pomaluję jej brwi.
na sam początek musimy podkład nałożyć. Ty w ogóle znasz zasady makijażu?
Bo
Podkład, korektor, puder. W takiej kolejności.
no, podobno tak jest, no.
Dobra, to ja jej nałożę, a ty jej to przyklep. Przyklepiej ten podkład.
A czy mi to przyklepać?
No jak to czym? Gąbką albo pędzlem, obojętnie.
Pędzlem, no proszę, pędzlem.
No dobra. Przyklepiej to.
No, czekaj. Aha. Ładnie.
Ale to się wklepuje, a nie rozsmarowuje na całej twarzy.
Aj, no, sorry, no tak trochę jestem jeszcze taki zakręcony. Jeszcze się...
Ale ty masz gorączkę. To z tego alkoholu.
No nie wiem, czy z alkoholu, czy może połączenie alkoholu z ibuprofenem, no.
Ale po co brałeś ibuprofen?
Na gorączkę, nie?
A to ty też brałeś ibuprofen.
No ale... Myślałem, że mi to przejdzie, ale to... Reakcja nastąpiła nie taka, jak powinna, no. Bo to... Niby się nie powinno alkoholu, no ale...
Musieliśmy się godność z dziewczyną tak. Za odwagę.
No tak.
No dobrze, to
Dobra, wklepuj to.
poklepiemy troszkę tak. Aha. Dobrze, dobrze, aj, aj, aj. No.
No.
I co teraz?
Dobrze, teraz ja mam tutaj korektor pod oczami, bo ona wygląda tak,
Może... Bo to trzeba oczy tak, żeby tak... No bo oczy ma takiego.
jakby całą noc z tobą piła.
Takie ma oczy, takiego. Takie ma oczy. Oczy muszą być takie, o, proszę, takie oczy muszą być. Takie bystre.
No.
No.
Bo podczas występu trzeba być skupionym. Nie? Mieć kontakt z widzem.
Oczywiście, oczywiście.
Bo jak ona będzie na scenie taka, to ludzie nie będą się dobrze bawili, nie?
No. Ona musi patrzeć na widownię, a nie tam gdzieś.
No. Skup się, skup się.
Musi mieć kontakt z widzem, nie?
No. Dobra. To teraz tak. Korektor też się wklepie, to ja już to zrobię gąbeczką.
<clears throat> No, zrób, bo ja że jestem taki
Dobrze, teraz musimy zrobić jakiś makijaż oka.
nie w swoim sosie.
Tylko do końca nie wiem, jakich cieni użyjemy. Może ty masz jakąś wizję, no bo przecież to ty jesteś charakteryzatorem, więc...
No ja mam taką wizję, ja bym tak niebieskiego użył cienia.
Niebieskiego.
Tak, tak, tak. Ma niebieskie oczy, to niebieski cień dać, nie? Tak.
Niebieski.
Podkreślić niebieski.
Dobrze, to może to zrobimy palcem już, co?
No, no, no.
Bo nie ma czasu używać.
Nie ma.
Weź tam paluszkiem delikatnie.
Delikatnie.
Pokaż, jest niebieski, pokaż.
Jest, o.
Proszę.
Jest niebieski, o, bardzo. No, to pod oczami troszkę.
O. Dobrze.
O, dobrze. I drugie oczko.
Dobrze. I myślę, żeby to zblendować z tym niebieskim, ciemniejszym tam na dole.
Co to? To jest fioletowy.
To jest niebieski, tylko patrz, to jest fiolet. To jest fiolet, a to jest niebieski. To jest ciemny niebieski. Nie uważasz?
No ja... No, według mnie to jest taki kolor bardziej fiolet niż niebieski.
No, kwestia, że tak powiem, perspektywy. Ale dobrze, tutaj też dajemy tak, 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 tak. I to nie wyszło do końca tak, jak powinno. Ale myślę, że ludzie są daleko od sceny, nie będą tego widzieć.
Nie będą widzieć, no. Chyba że ktoś lornetki będzie miał, no to tak.
No, to ja powiem technicznym, żeby nie dawali światła na 100%. Ej, słuchajcie, weźcie to światło na 70%, to główne światło z reflektorów na 70%, tak. Niech będzie takie przygaszone, takie klimatyczne, no. Dobra, dobra, to załatwione. Nie będzie tego tak widać. Dobrze.
Może jeszcze brwi trochę tak przyczernić.
Brycia.
Nie?
Dobra. Słuchaj, to...
No takie trochę mu wyblakłe te brwi takie.
Wiesz co, bo ja nie mam kredki.
Czarnym, czarnym tym.
Mam eyelinerem, to możemy to weź to eyelinerem zrób, wiesz.
O, no, no, no.
I słuchaj.
Musimy fajnie tu nad.
O. Super.
Nie? Może być chyba, co?
Doskonale. Ej, ale słuchaj, może jakaś biżuteria dla niej, co?
No. No jakoś taką keta można by jej zawiesić.
Tylko nie wiem, czy bardziej idziemy w złoto, czy w srebro. Złoto, srebro.
No mi się wydaje tak. Na bogato bym to dał.
Złoto.
O, złoto, złoto.
To jest 100-karatowe złoto.
No właśnie, no to może być to. Taki łańcuch i powiesimy, no.
Praktycznie wszystkie zarobki z poprzedniego koncertu poszły na tę biżuterię.
No bo to jest... No tak, pokaż jaki tu mamy. Z kłódką taką, o, może być. Może być taki z kłódką, a ten drugi co to jest też z kłódką?
To jest taki sam, ale bez kłódki.
Nie, to lepiej z kłódką, tak ty.
No.
To by się pasować z kłódką.
Dobra. To weź to załóż jakoś.
Założymy.
I jakieś pierścienie też byłyby spoko. Do tego.
Dobrze. Aha. Pięknie.
O, jak się błyszczy.
Dobrze, dobrze. Fajnie.
No dobrze.
Nie ciążej to za bardzo na. Chyba nieco. Jak się pani czuje? Może być. No da pani radę, da pani radę.
To super. To teraz jakieś pierścienie do tego jeszcze, nie?
Jakiś sygnet może. O, mam jakieś sygnety.
Mamy sygnet z czaszką.
O, pięknie. O, no, z czaszką.
O. Albo z takim symbolem, który właściwie nie wiem, co znaczy. Może tobie to coś mówi. Mamy też z napisem Revenge, zemsta.
No nie, zemsta, nie, no to.
Ale to pasuje, bo jeden z utworów na liście, to będzie piąty, Zemsta na moim ex, piosenka.
A, to może, tak, to tak, to tak. To by się pasować do piosenki, tak, zemsta, zemsta.
Dobra, to mam w ogóle całą listę utworów przygotowaną.
Na paluszek. Na paluszek założymy. No proszę podać paluszek wskazujący. A, dobrze, dobrze, dobrze. Jest. Pięknie. Dobrze, dobrze.
Dobrze. No, ale tak wracając, ja mam nadzieję, że ty, kochana, pamiętasz kolejność utworów, jakie grasz. To co gramy jako pierwsze? Tak, pierwszy utwór to jest Smutna Pizda. Drugi utwór.
Ej, takie tytuły.
No, tak trzeba zacząć z grubej rury.
Nie wiem, czy to się będzie podobać ludziom takie piosenki.
No nie wiem, drugi utwór to są Śmierdzące skarpety mojego taty. Tak jest tytuł. Ty nie znasz tych utworów?
Ja nie znam, nie znam. A taki repertuar. No, ja akurat nie jestem zwolennikiem tego repertuaru, ale może widzom się spodoba, no.
A, rozumiem. Może tak.
Tylko jeszcze zapytajmy, czy z podkładem, jakim tam podkładem, czy po prostu profesjonalny podkład do tego, czy jaki.
No, oryginalny podkład.
Oryginalny podkład, oryginalny, no.
No a jaki ma być? No dobrze. Słuchaj, <clears throat> też myślę, czy na przykład nie zrobić czegoś takiego bardziej awangardowego na przykład. I czy by jej tutaj na przykład nie dać kocich uszu. Albo na przykład elfie uszy. Co ty na to?
Elfie uszy.
Bo skoro piosenki takie dziwne, to wygląd też musi być tak samo dziwny.
No. <laughs> To dobre z tymi uszami, to jest dobry pomysł.
To które?
O, te elfie uszy, będzie śmiesznie.
To ty jej załóż na jedno, a ja jej na drugie.
Dobrze, no to zakładamy na... O.
Okej.
Oj, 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 oj.
Mamy to.
Mamy.
Dobra. A teraz daj mi mikrofon.
O, mikrofon, mamy mikrofon. Próba mikrofonu. O, dobrze, dobrze. Działa, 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 działa.
Dobrze, działa.
Działa mikrofon.
Dobrze, to dajemy ci do rączki, kochana. I słuchaj, idź na tę scenę. Tylko postaraj się nie mieć chwiejnego kroku.
Trzymamy kciuki.
Tak. A jak będziesz się chwiała, to spróbuj to jakoś ograć, że jest to taniec na przykład pewnego rodzaju.
O, właśnie.
No, dobra, to my tutaj trzymamy kciuki, cały czas jestem w kontakcie z całą ekipą, więc jakby mamy wszystko pod kontrolą.
Tak jest.
Nie będzie żadnej klapy, dobra? To lecisz.
Pa.
Powodzonka.